20 dzień sierpnia, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na szóste w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. Takiego startu sezonu w Tychach jeszcze nie było, bo nigdy w historii na inaugurację nie zanotowaliśmy 5 remisów z rzędu. Teraz jednak okazja do przełamania wydaje się być idealna. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę do Siedlec. W poprzednim sezonie wygrali drugą ligę, ale na zapleczu Ekstraklasy okupują na razie miejsce w strefie spadkowej. W 5 dotychczasowych spotkaniach zgromadzili zaledwie punkt i obok Warty Poznań mają najgorszą defensywę w lidze. Warto jednak zaznaczyć, że trójkolorowi ostatnie ligowe spotkanie wygrali 27 kwietnia.
Witam.
Remisom chcą w końcu powiedzieć do widzenia, bo takiego bilansu na inaugurację sezonu jeszcze w Tychach nie było. Po meczu z Odrą Opole trójkolorowi dopisali piąty podział punktów w bieżących rozgrywkach.
Dosyć jest duży, natomiast to jest dopiero początek tej ligi. Liga jest jeszcze długa, na pewno wszystkie drużyny dopiero się klarują gdzieś, łapią tą formę i na pewno to wszystko przyjdzie z czasem.
Tyszanie w pięciu dotychczasowych spotkaniach nie imponowali skutecznością, ale z drugiej strony w trzech meczach nie stracili bramki. W tej chwili defensywa trójkolorowych należy do ścisłej ligowej czołówki.
Myślę, że 3 czyste konta byśmy zamienili na 9 punktów, szczerze mówiąc, bo zawsze celem nadrzędnym jest zwycięstwo zespołu. Jeśli chodzi stricte o naszą pozycję numer 1, no to wiadomo, że cieszy zawsze, jak jest czyste konto, ale tak jak powiedziałem, to nigdy nie jest celem nadrzędnym.
Nie tracimy tych bramek, to na pewno cieszy, że ta defensywa jest szczelna, natomiast też nie strzelamy za dużo bramek, w tym jest problem. Mam nadzieję, że to w najbliższych meczach przełamiemy i po prostu zaczniemy punktować za 3, a nie za 1.
Dobra postawa w defensywie może cieszyć tym bardziej, że niemal w każdym meczu tworzyli ją inni zawodnicy. Bardzo dobrze na prawej stronie spisuje się Jakub Tecław, który w poprzednim sezonie pełnił rolę stopera.
Myślę, że jestem stoperem, aczkolwiek kiedyś grywałem na prawej obronie, więc gdzieś te zachowania mam w sobie, ale większość swojej przygody z piłką no to jednak spędziłem na środku obrony, na tej centralnej części boiska, więc tam się czuję najlepiej, natomiast nie mam problemu, jeśli trener potrzebuje mnie na prawej obronie, no to wyjdę i zagram na 100%.
Teraz na brak grania nikt nie powinien narzekać, bo w najbliższych dniach Tyszan czekają aż dwa spotkania. Pierwszym z nich będzie wyjazd na teren Beniaminka z Siedlec. Dla Bartosza Kowalczyka będzie to sentymentalna podróż w przeszłość, bo ostatnie dwa sezony trener tyskich bramkarzy spędził właśnie w Pogoni.
Zawsze jest to spotkanie z zespołem, któremu wiele, wiele zawdzięczam, bo byłem tam 2 lata, to tam dostałem szansę pracy na poziomie profesjonalnym, jako chyba w tamtym czasie najmłodszy trener bramkarzy na poziomie centralnym. Więc to na pewno, z dużym sentymentem wspominam ten czas.
Ale to tyle, no jakby mecz jak każdy inny, chcemy w końcu, chcemy wygrać, chcemy zdobyć 3 punkty i tak będzie przed każdym spotkaniem.
Do meczu z Tychami nasi środowi rywale nie przystąpią w dobrych nastrojach, bo beniaminek rozgrywek na razie znajduje się w strefie spadkowej. Pogoń wygrała w ubiegłym sezonie drugą ligę, ale na zapleczu Ekstraklasy zawodnikom z Siedlec już tak dobrze nie idzie.
Trubeha 1-0! Ależ zakręcił!
Podopieczni Marka Brzozowskiego zremisowali tylko jedno spotkanie, a w czterech pozostałych schodzili z boiska pokonani. Pogoń straciła już 10 goli, obok Warty Poznań jest to najgorszy bilans w lidze.
Jak ja przychodziłem 2 lata temu, to była dość mocna przebudowa tego zespołu, ale jeśli chodzi o mój czas 2 lata, no to też było tak naprawdę trzech, nawet licząc asystenta, który był tymczasowo trenerem pierwszym, to 4 trenerów, więc ten zespół był w przebudowie, ale jakby dość dużo zawodników zostało, którzy byli już 2 lata temu, przyszli do klubu. Jest to na pewno zespół, tak bym nazwał tą drużynę. Jest to zespół, który potrafi się wspierać, nie tylko wtedy, kiedy jest dobrze, tylko wtedy też, kiedy jest źle. Mam tu na myśli zarówno sztab szkoleniowy, jak i szatnię tego zespołu, a to na pewno jest duża wartość. Szczególnie myślę, że też w tym momencie dla nich, tak, bo nie zaczęli dobrze, ale w różnych takich sytuacjach, kiedy było ciężko, zawsze ten zespół wygrywał. Po prostu jeśli chodzi, mówię tutaj, mam na myśli taką sferę mentalną.
W Pogoni w letnim okienku transferowym doszło do kilku zmian. Drużynę opuścił m.in. były zawodnik GKS-u Tychy Damian Nowak oraz podstawowy bramkarz Jakub Burek. Ciekawym wzmocnieniem było bez wątpienia pozyskanie z Radomiaka Radom Daniela Pika czy Krzysztofa Danielewicza ze Stali Rzeszów. Z kolei miejsce w bramce zajął 17-letni Mateusz Pruchniewski.
Jeśli chodzi o Kubę Burka, to Kuba wrócił do wypożyczenia, jakby był wypożyczony z Wisły Płock. Po dobrym albo bardzo dobrym sezonie w drugiej lidze dostał ofertę wypożyczenia z opcją bodajże z Cracovii Kraków. Musi budować swoją pozycję na poziomie ekstraklasy. Tak naprawdę no trzymam za niego kciuki. Mam do tego chłopaka dużą, dużą, dużą słabość, bo uważam, że ma bardzo duży potencjał. I tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o obsadę bramki. Tam jest cały czas polityka, jeśli chodzi, żeby bronił bramkarz młodzieżowiec. Tak zaczęło się właśnie, jak ja przychodziłem ponad 2 lata temu, gdzie był Maciek Kikolski, gdzie ściągałem wtedy 18-letniego chłopaka z Legii Warszawa. Potem był Kuba Burek, a teraz jest Pruchniewski, tak? Mateusz Pruchniewski, rocznik 2007 z Lecha Poznań, na pewno też bardzo duży potencjał bramkarski, jeśli chodzi o nasz kraj.
Czy w takim razie Pogoń Siedlce będzie idealnym rywalem na przełamanie?
Myślę, że każdy zespół w tej lidze się liczy i nie ma łatwych przeciwników. Każdy się przygotowuje do spotkań i po prostu każdy przeciwnik jest wymagający, więc nie możemy patrzeć na to, że to jest beniaminek w tej lidze i będzie łatwo. My się przygotowujemy jak do każdego meczu. Myślę, że będziemy mieli mocne i słabe strony opracowane Pogoni I przełamiemy tą pasę w końcu tych remisów i zdobędziemy 3 punkty.
Początek środowego spotkania o 20:30. Transmisja będzie dostępna na stronie sport.tvp.pl. Historia spotkania jest krótka i minimalnie przemawia na korzyść rywali. Po raz siódmy w historii zmierzymy się z Pogonią Siedlce. Ostatni wyjazd możemy wspominać pozytywnie, bo po bramce Daniela Tanżyny wygraliśmy 1-0. W trzech meczach musieliśmy jednak uznać wyższość przeciwników, no a tylko raz obydwa zespoły dzieliły się punktami.
Nikt nie rodzi się bohaterem, ale każdy może nim zostać. Ten cytat doskonale pasuje do bohaterów sobotniego wydarzenia. Przed meczem z Odrą Opole miała miejsce wyjątkowa uroczystość. Klub reaktywował Galerię Sław, do której dołączyła trójka nowych osób. Były wzruszenia, wspomnienia i fantastyczne rozmowy.
Całe życie mogę zawdzięczać tylko GKS-owi Tychy, klubowi, bo człowiek wyszedł z Górnika Wesoła, przeszliśmy do tego i całe szczeble, cała kariera szczeblowa przeszła od B klasy przez A klasa aż do, powiedzmy, do wicemistrza Polski.
No dla ojca to było całe życie GKS Tychy. To były jego emocje, to była jego miłość, nawet nie wiem, czy nie <laughs> największa w życiu. No on tym żył, ale też miał to szczęście, że wokół niego znaleźli się ludzie zaangażowani w sport, bo to był pan Klekot Jurek, który był kierownikiem drużyny, to był pan Bracik, to był pan Norbert Żurek. Tam było bardzo dużo ludzi, którzy tym wszystkim żyli, to byli ludzie, którzy kochali sport i kochali GKS Tychy, bo to trzeba nazwać miłością ewidentnie. Myśmy w domu żyli tylko piłką. Mama jak chciała planować niedzielę, to pierw musiała zobaczyć, jak wygląda terminarz spotkania GKS-u Tychy, bo tego się nie da w ogóle inaczej zrobić. Jak były urodziny, no to najpierw był mecz, a potem dopiero były uroczystości rodzinne. No myśmy żyli GKS-em Tychy. Ja chodziłem na mecz od samego początku. Ja potrafię wymienić <laughs> pierwszą jedenastkę, chociaż właściwie nie jedenastkę, ja potrafię wymienić cały skład GKS-u Tychy jeszcze z lat 70. No to jest po prostu zostaje w człowieku.
Od samego początku byłem tu z tym klubem związany. Także to, a jeszcze a propos tego wszystkiego, jaka zbieg okoliczności. Pierwsze zakończenie kariery przed meczem z Odrą Opole. Koszulkę dostałem przed meczem z Opolem. Trzeci raz dzisiaj przed Odrą Opole znowu spotkanie. Bardzo miłe spotkanie. Miło się tak spotkać w ogóle ze swoimi dawnymi kolegami, choć zawsze się spotykamy, nie? Tam na każdym meczu.
Uczestnictwo w tym wydarzeniu to jest duży zaszczyt. I to jest trochę tak, że kluby to jest ludzie, ich emocje, ale też tradycja i odwołanie się do tej tradycji, bazowanie na tej tradycji.
Pielęgnowanie tej tradycji jest dużą rzeczą i to, że Państwo to robicie, to to, co w ogóle cechuje najlepsze kluby. Więc z tym fajnie, że Państwo to potraficie docenić, docenicie tych zawodników, którzy zdobyli wicemistrzostwo Polski, czyli zdobyli największy sukces do tej pory, jeśli chodzi o GKS Tychy. No więc to jest fantastyczna rzecz, że można się spotkać z tymi ludźmi i można ich też docenić. Takie osoby jak Marian Piechaczek, czy Stefan Anioł, czy Eugeniusz Cebra, który tu dzisiaj byli, no to są legendy tego klubu, to nie ma o czym mówić, prawda?
Pomysł zrodził się od Marcina Ćwikły, można powiedzieć, wrócił do tego tematu, zaproponował, żeby reaktywować Galerię Sław, tylko tym razem pod inną nazwą Klubu Zasłużonych. Inicjatywa ogólnie powstała w 2006 roku od prezesa Łukasza Jachema i ówczesnego zarządu, a teraz po 18 latach mamy w końcu gdzie w fajnym miejscu reprezentacyjnym z powrotem reaktywować Klub Zasłużonych. Wyboru dokonuje kapituła, w której skład wchodzi ja, Łukasz Sobala, Krzysztof Bizacki i Cyprian Kaszuba. Przygotowaliśmy już listę około 40 osób, piłkarzy, działaczy, pracowników klubu. Kryterium nie możemy tylko patrzeć na sukcesy, bo byliśmy tylko raz wicemistrzem Polski. Musimy patrzeć, kto był jakim piłkarzem, działaczem, kto ile rozegrał meczów, czy strzelił bramek.
Na koniec zapraszamy Państwa do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której zostanie przeprowadzona pierwsza zmiana w drużynie GKS-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy VIP na kolejne domowe spotkanie z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia w piątek.